Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Przyznam się szczerze, że kiedy mówię do ludzi, czy w kościele, czy na ulicy, rzadko kiedy się wcześniej przygotowywuję, a kiedy proszą mnie, żebym mam się przygotować z jakimś słowem, czymś się podzielić, to najczęściej jest tak, że przygotowywuję się tam godzinę, może półtorej, dzień wcześniej, a i tak później na drugi dzień mówię coś innego. Także ja dzisiaj się kompletnie nie przygotowywałem, ale wierzę w to, że Duch Święty chce coś przekazać każdemu z nas, także mi. Także wierzę w to, że Duch Święty będzie prowadził mnie i prowadził moją mowę, którą będę tutaj wygłaszał. Nie zawsze będzie ona płomienna, nie zawsze będzie super uduchowiona może, tak po ludzku, ale wierzę, że to będzie do Ducha Świętego. W prostocie jest wielkość, tak, takie słowo mi teraz przyszło, także czasem proste rzeczy, które mówimy, to co przeżywamy z Bogiem, to ma moc. Ja w to bardzo mocno wierzę. Bóg ceni w nas szczerość. Czasem nie ma co pewnych spraw uduchowiać, nie ma co pewnych spraw wyolbrzymiać. Bądźmy sobą. Bóg bardzo cieszy się, kiedy jesteśmy sobą. Bóg akceptuje nas i kocha takimi, jakimi jesteśmy. I to mnie właśnie do Boga przyciągnęło. Przyciągnęła mnie ta Jego miłość i ta bezgraniczna akceptacja. To, że jestem przez Niego kochany i akceptowany takim, jakim jestem. To, że jesteś przez Niego kochany, kochana, czy nosisz okulary, czy może masz krzywy nos, czy duży nos, nie jesteś idealny, być może z wyglądu idealna, ale Bóg ciebie kocha i akceptuje takim, jakim jesteś, taka, jaka jesteś. I to jest właśnie wspaniałe w Bogu. Wiecie, nam w tym świecie często, kiedy żyliśmy, brakowało akceptacji, brakowało miłości takiej bezwarunkowej. Mnie tego bardzo mocno brakowało, jak byłem dzieckiem. Zawsze szukałem akceptacji otoczenia, szukałem akceptacji innych ludzi, próbowałem się przypodobać, chciałem być lubiany, chciałem być kochany, chciałem, żeby ktoś po prostu polubił mnie takiego, jakim jestem. I dopiero kiedy poznałem miłość Bożą, która może mnie zaakceptować właśnie takiego, jakim jestem, stwierdziłem, że za takim Bogiem chcę iść. Kiedy moja żona głosiła mi Ewangelię, obecna żona, wtedy jeszcze nie była moją żoną, i kiedy zrozumiałem, czym jest naprawdę dobra nowina, naprawdę postanowiłem, że za takim Bogiem, za takim wspaniałym Jezusem chcę iść na 100%. Kiedy zrozumiałem, że to Jezus, który jest Synem Bożym, ale też jest prawdziwym Bogiem, przyszedł na ziemię i przeżył to życie tak, jak my powinniśmy je przeżyć. Umarł na krzyżu i na krzyżu wziął cały nasz ból, całe cierpienie, całą poczucie winy, poczucie krzywdy, to niedocenianie samego siebie, niskie poczucie wartości. On to wziął wszystko na krzyżu, został pogrzebany i trzeciego dnia zmartwychwstał.
Kiedy zrozumiałem to, że jestem w Nim nowym stworzeniem, że On patrzy na mnie z miłością i z akceptacją, stwierdziłem, że za takim Jezusem chcę iść i z takim Jezusem chcę żyć. Także kochani, nie wiem, na jakim etapie jesteście, ale wiem, że jako wierzące osoby przechodzimy różne okresy, różne czasy. Teraz też nie są łatwe czasy. Obserwuję, co się dzieje na Facebooku i wśród wierzących znajomych. Mamy czas, gdzie jest dosyć duży atak na ludzi wierzących. I teraz właśnie jest taki czas, żebyśmy naprawdę mocno przylgnęli do Jezusa. Żebyśmy naprawdę mocno przylgnęli do Jego miłości, do Jego akceptacji, do tego, kim On jest. Żebyśmy na 100% swoje serca przyłożyli do Jego serca. Bo poza Nim nie ma dla nas życia. Tak jak wcześniej tutaj mówiła koleżanka, On jest życiem. Poza Nim nam się może wydawać, że my żyjemy naszymi uczynkami, naszymi staraniami, ale poza Nim nie ma życia. On jest życiem. On jest prawdą. Nie jest prawdą to, co myślisz o sobie albo myślą inni ludzie. Chyba że myślisz o sobie w sposób Boży, że patrzysz na siebie z miłością Bożą, to wtedy to jest prawda. Ale nie jest prawdą to, co mówią o tobie, że jesteś słaby. Nie jest prawdą to, że ci wytykają jakieś błędy. Prawdą jest Jezus i to, co On zrobił. A On cię umiłował bezgranicznie. I to jest prawda. Patrz na siebie przez oczy Jezusa. Patrz na siebie tak, jakby Bóg na ciebie patrzył przez Jezusa Chrystusa. On jest drogą, prawdą i życiem. On jest drogą, jedyną drogą do miłującego i prawdziwego Ojca. A mamy w niebie miłującego Tatę, który nas kocha i akceptuje. Będę to powtarzał wiele razy, ale to jest bardzo ważne. Bóg kocha i akceptuje nas takimi, jakimi jesteśmy. My też zaakceptujmy i pokochajmy siebie takimi, jakimi jesteśmy. Bo jeśli mamy miłować bliźniego swego jak siebie samego, to miłujmy też siebie. Miłujmy Boga, który w nas mieszka. A im bardziej będziemy miłowali Boga, który w nas mieszka, też tym bardziej będziemy miłowali siebie. Śpiewaliśmy, nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest pełen chwały. I ten wielki, cudowny Bóg postanowił, żeby zamieszkać w nas, w ludziach. Bóg w tobie mieszka. Bóg w tobie mieszka, Jezus zamieszkał w tobie. Jeśli uwierzyłeś w Jezusa, jeśli uwierzyłaś w Jezusa, oddałaś Mu swoje życie, Jezus mieszka w tobie. Prawdziwy Bóg, który jest wszechmocny, który jest wspaniały, który jest pełen chwały, który stworzył wszystko, On mieszka w tobie. Ten Bóg postanowił, że On zamieszka w tobie i ty będziesz Jego świątynią. Żyj jak świątynia Boża. Pamiętaj o tym w każdej chwili i w każdym momencie. Kochani, zachęcam was ogromnie do tego, abyśmy przemieniali się na Jego obraz i Jego podobieństwo. Przemieniajmy swoje umysły na Jego obraz i Jego podobieństwo. W tym jest moc, kochani. Zachęcam was do pracy, bo łaska Boża, która jest za darmo, zbawienie, które dostaliśmy, to też wiąże się z pracą. Bóg dał nam wszystko. Dał nam siłę, dał nam energię, dał nam motywację po to, abyśmy my w tym żyli, w tym trwali i wykorzystywali to po to, aby przemieniać siebie, swoje życie i życie wokół nas.
Chwała Bogu, tak jest, chwała Bogu, halleluja, wywyższajmy Boga. Kochani, jak widzicie, ja nie mam rąk. Straciłem je w wieku lat 20, dzisiaj lat mam 37. Straciłem w wypadku pociągowym. Pociąg lewą rękę urwał mi całą, prawą miałem zmiażdżoną. Długo leżałem na torach, zanim przyszła pomoc. To cud, że w ogóle przeżyłem. Wcześniej wychowywała mnie moja babcia. Jestem z rozbitej rodziny, moja mama miała problem z alkoholem. Mój tata na tamtym etapie nie był w stanie tego wszystkiego udźwignąć. Wychowała mnie moja babcia, która była mamą mojej mamy. Też już nie żyje, umarła na nowotwór kilka lat temu. I moja babcia prowadzała nas do kościoła, mnie i moją siostrę. Mieszkaliśmy w takim małym domku, mieliśmy latrynę na zewnątrz, do której się załatwialiśmy i tak dalej. Także jeśli młodzież mnie słyszy, słuchajcie, jeśli macie ciepłą wodę w domu, macie za co Bogu dziękować. Jeśli macie dach nad głową i ubikację, macie Bogu za co dziękować i dziękować swoim rodzicom i opiekunom, którzy się wami zajmują. Także bądźcie wdzięczni Bogu i szanujcie i kochajcie swoich rodziców, swoich opiekunów, babcie, dziadków i tak dalej. Nie są idealni zawsze, wiem o tym, ale kochajmy ich i szanujmy tak, jak potrafimy. Kochani, i we mnie budowało się takie niskie poczucie wartości. Nie znałem wtedy Boga, więc takie niskie poczucie wartości coraz bardziej się we mnie budowało, kiedy mieszkałem jeszcze na wsi. Potem tata założył nową rodzinę i przeprowadziłem się do miasta. I nagle zderzyłem się z innym światem, bo wcześniej tutaj na wsi latryna, woda ze studni, mały domek taki po niemiecki, gdzie dziś jak stanę na palcach, to dotykam sufitu, a potem zamieszkałem w Łodzi, gdzie był nowe mieszkanie, wyremontowane i tak dalej, nowi koledzy z miasta, moja nowa mama, tak zwana macocha, bo moja prawdziwa już wtedy nie żyła. I nagle zderzyłem się z tym światem i poczułem, że jestem gorszy. Poczułem w sercu, wewnątrz siebie, że jestem gorszy niż ci ludzie z miasta. Poczułem się taki inny, poczułem, że ja nie zasługuję na akceptację i szukałem tej akceptacji w różnych miejscach. Najczęściej na ulicy, na osiedlu wychodziłem. Zobaczyłem, że bardzo łatwo uzyskać akceptację wśród ludzi, którzy palą jointy, piją alkohol, że tam jest najłatwiej, bo oni przechodzili przez podobne rzeczy jak ja. Więc zacząłem z nimi trzymać, zacząłem palić jointy, pić alkohol. I nie widziałem, jak to wszystko mnie pochłania, jak to wszystko mnie gubi. Ja od młodości trenowałem sport, piłkę nożną. Ale wtedy porzuciłem też ten sport, stwierdziłem, że lepsze jest życie na osiedlu, porzuciłem też siłownię, sporty walki, bo też trochę ich próbowałem przed wypadkiem. Zostawiłem to wszystko i stwierdziłem, że lepsze życie jest na osiedlu, bo tam mnie lubią, kochają, akceptują, kochają w cudzysłowie. Tam poczułem się zaakceptowany. I nie widziałem, jak ten świat bardzo mnie niszczy i gubi. I w wieku lat 20 pod wpływem narkotyków i alkoholu znalazłem się na torach i prawdopodobnie chciałem ze sobą skończyć. Kochani, moja babcia, ta druga mama mojego taty, miała schizofrenię. Ja w wieku 20 lat miałem objaw schizofrenii, miałem rzut schizofrenii. Mnie się wydawało, kiedy mijałem ludzi na ulicy, że oni znają moje myśli. Kiedy widziałem parę, która idzie obok i mnie mija i uśmiechają się do siebie, To wydawało mi się, że oni się uśmiechają, dlatego, bo oni wiedzą o moim życiu wszystko i się uśmiechają do siebie i sobie myślą, patrz, idzie ten idiota, idzie ten koleś, który nie ma mamy, którego mama była alkoholiczką, który mieszkał na wsi i tak dalej. Kochani, teraz w ogóle się tego nie wstydzę, ale wtedy bardzo się tego wstydziłem. I coraz bardziej wpadałem w ten świat. I w pewnym momencie nie widziałem dla siebie wyjścia. Nie wiedziałem, nie pamiętam dnia wypadku, ale prawdopodobnie chciałem po prostu z sobą skończyć, ponieważ miałem już dosyć życia tego, które prowadziłem. Życia pełnego bólu, pełnego cierpienia, pełnego braku akceptacji, braku miłości i tak dalej. I gdy obudziłem się po wypadku w domu, gdy moja świadomość zaczęła wracać, właściwie nie po wypadku, a w szpitalu, dosyć długo leżałem na torach, tak jak wam mówię, lekarze to powiedzieli, że cud, że w ogóle żyję, ale kiedy obudziłem się i chciałem wstać, zrozumiałem, że nie mam rąk, leżał obok mnie taki jeden chłopak, ja mam coś takiego jak bóle fantomowe, mi się wydaje, że ja mam ręce, chociaż ich nie mam. Leżał obok mnie taki chłopak i go się spytałem, czemu nie mogę wstać, a on powiedział właśnie, bo nie masz rąk. Ale ja czuję takie mrowienie i go się spytałem, bo tak mi się wydaje, jakbym miał ręce, tak? Przynajmniej część. Mówię, a jak dużo tych rąk nie mam? On mówi, całych. A on mówi, okej, spoko, byłem na takich znieczulających środkach, że w ogóle to na mnie źle nie zadziałało. Ale kiedy te środki zaczęły ze mnie schodzić i kiedy uświadomiłem sobie, co się stało, bardzo, bardzo mocno się załamałem. Poczułem się, jakbym trafił do piekła, bo nie dość, że bardzo mocno cierpiałem, to wydawało mi się, że to cierpienie będzie trwało wiecznie. Ludzie często mówią, że nadzieja umiera ostatnia, ale wierzcie mi, że nadzieja także może umrzeć, bo wtedy umarła nawet moja nadzieja. Ja nie miałem nadziei na to, że cokolwiek się zmieni. I pewnego dnia leżąc w łóżku, patrząc w sufit, podłączony pod cewnik, zawołałem do Boga. Boże, jeśli jest dla mnie jakakolwiek szansa, chociaż najmniejsza, proszę coś, zrób z moim życiem, bo ja sam sobie nie dam rady. I wiem, że wtedy do mojego życia przyszedł Bóg. Ja nie zobaczyłem Go fizycznymi oczami, ale wiem, że On mnie wtedy chwycił i przytulił. I tak jak Słowo Boże mówi, On zaprowadził mnie do swojego Syna, bo nikt nie przychodzi do Ojca, jeśli nie do Syna, jeśli go Ojciec nie przyprowadzi. Tak mówi Słowo i ja to przeżyłem. Ja najpierw zawołałem do Boga, potem On przyprowadził mnie do Syna. Potem moja żona głosiła mi Ewangelię i uwierzyłem w Jezusa. Jezus od roku 2015 jest moim Panem i Zbawicielem i ufam i wierzę Jemu. I idę za Nim całym sercem i tego też wam życzę. I kochani, ja nie chcę przedłużać, bo nie chcę opowiadać o swojej historii, jak Bóg mnie podniósł i dał mi wspaniałe rzeczy. Może tak krótko. Byłem w reprezentacji Polski para taekwondo, skończyłem studia, mam dzisiaj pracę, poznałem żonę i wiele, wiele innych wspaniałych rzeczy. A celem mojego... Tak, tu Bibro przypomina, że jestem wicemistrzem świata i Europy w para taekwondo, także chwała Bogu za to.
Ale to wszystko dzięki Niemu, kochani. I teraz wiem, że Bóg powołał każdego z nas, żebyśmy głosili Ewangelię. My z Bibrem, jak gdzieś jesteśmy, mówimy przez mikrofon, ale też dzień wcześniej, kiedy byliśmy na ulicy, zaczepialiśmy ludzi, mówiliśmy im o Chrystusie. Nawet sialiśmy, kochani, delikatnie. Nie wstydźmy się Jezusa, mówmy o Nim. Kochani, czasem nam się wydaje, że jak powiemy, to głupio wypadniemy i tak dalej. Owszem, będą trudne momenty, kiedy ktoś się zaśmieje albo powie: spadaj, stary, odejdź ode mnie, nie chcę cię znać. Ale Paweł mówił o tym, że kiedy są takie momenty, że mamy się radować, bo cierpimy dla sprawy Chrystusa. Ale są też dobre momenty, kiedy ludzie naprawdę, jak mówimy o miłości Bożej, czy ekspedientka wczoraj w sklepie, czy osoby na ulicy się uśmiechają i czują, że coś w tym jest. Także kochani, siejmy, mówmy o Jezusie, gdziekolwiek jesteśmy i cokolwiek robimy. Ja już nie będę przedłużał. Zachęcam was do tego, abyście na 100% żyli dla Jezusa. Siebie samego także zachęcam, aby 100% iść za Jezusem, aby On zawsze był w centrum, bo On daje nam poczucie bezpieczeństwa, On daje nam miłość, akceptację, On dał nam swoją sprawiedliwość, którą mamy za darmo i On daje nam tożsamość, wspaniałą tożsamość, w której możemy trwać i możemy iść na cały świat, głosić Ewangelię, błogosławić innych ludzi i być światłością tego świata i solą tej ziemi. Tego życzę sobie i wam oczywiście. Halleluja, chwała Bogu, amen.